Nasz świat skrywa przed nami jeszcze wiele tajemnic. Archeolodzy i badacze co jakiś czas natrafiają na nowe, niezwykłe znaleziska. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka z nich. Zapraszam do oglądania. Fort Harihar. Historyczny Fort Harihar to bardzo stara fortyfikacja, którą można znaleźć w Indiach, a konkretnie w Maharashtra. Został on zbudowany wiele wieków temu przez dynastię Seuna, która panowała w latach 1187-1317. Lokalizacja była wręcz idealna do pilnowania ruchliwej drogi handlowej przechodzącej przez region Gonagat. Harihar został przejęty przez brytyjskiego dowódcę w 1818 roku. Brytyjski plan zakładał użycie artylerii do zniszczenia dróg dojazdowych i obrony fortu. W rezultacie Brytyjczycy zburzyli liczne forty, przejścia i ścieżki. Jednakże oficerowie docenili piękno tych wykutych w skale stopni i pozostawili je nienaruszone. To, co czyni tę fortecę tak imponującą, to fakt, że została ona zbudowana na szczycie ogromnego wzgórza. Można się do niego dostać tylko wchodząc po tych stromych, praktycznie pionowych schodach. Jest to niezwykle wymagająca dwugodzinna wspinaczka. Aby się wspiąć, trzeba pokonać pionowy kamienny szlak, który momentami jest tak zniszczony, że przypomina to wspinanie się po zjeżdżalni. Z wewnątrz tego starożytnego fortu rozciąga się niesamowity widok na cały tamtejszy obszar. Jest więc jasne, dlaczego miejsce to zostało wybrane na fortecę wojskową. Do dziś jednak niewiele zostało z jej pierwotnego kształtu. Wygląda na to, że kamień przez palące słońce mocno skruszał przez tych ostatnich 1000 lat. Świątynię Palenque. Świątynia Palenque jest jedną z najbardziej tajemniczych budowli pozostawionych przez starożytnych Majów. Palenque to starożytne miasto położone w stanie Chiapa w Meksyku. Położona tam świątynia została zbudowana około 675 roku na zlecenie Pakala Wielkiego, a następnie ukończona przez jego syna Kan Balama II. Sama świątynia znajduje się na samym szczycie ogromnej piramidy schodkowej. Świątynia wznosi się na ponad 21 metrów nad ziemią. Jest ozdobiona wizerunkami starożytnych bogów Majów. Obecnie jego zewnętrzna strona wygląda dość nijako. Lata temu jednak była pomalowana na czerwony kolor. Miał on symbolizować krew.
Największa tajemnica świątyni wyszła na światło dzienne w 1952 roku, kiedy meksykański archeolog Alberto Lhuillier odkrył na podłodze płytę, która nie pasowała do reszty. Miała wywiercone otwory w każdym rogu. Po tym jak Alberto i jego załoga je usunęli, znaleźli schody prowadzące w dół w ciemne głębiny piramidy. Uprzątnięcie gruzów zajęło im prawie 2 lata, ale kiedy dotarli do końca tuneli, znaleźli prawdziwy grobowiec Pakala Wielkiego. Został on pochowany wewnątrz piramidy, a świątynia była czymś w rodzaju kamuflażu dla jego grobu. Ciało władcy znajdowało się w sarkofagu. Na jego powierzchni znajdował się obraz, który wydawał się przedstawiać Pakala jako jakiegoś astronautę siedzącego w pojeździe kosmicznym. Według historyków obraz miał jedynie przedstawiać króla podróżującego po ziemi, niebie i piekle. Inni uważają jednak, że jest to dowód na to, że Majowie mieli swego czasu kontakty z prawdziwymi kosmitami. Timbuktu. Timbuktu to starożytne miasto w Mali, które w XV wieku było największym ośrodkiem intelektualnym w całym świecie islamu. W rzeczywistości Timbuktu było tętniącym życiem ośrodkiem kultury i nauki w okresie, który historycy nazywają Złotym Wiekiem Islamu. Wszystko zaczęło się po tym, jak Imperium Mali stało się prawdziwym afrykańskim supermocarstwem. Wówczas malijski król Mansa Musa zaanektował miasto Timbuktu w 1324 roku. Przywódcy islamscy i afrykańscy królowie zjeżdżali się z całego świata, aby spotykać się w Timbuktu, gdzie handlowali, poznawali nowiny ze świata i nawiązywali silne sojusze z władcami innych narodów. W XVI wieku Timbuktu było głównym miastem nauki z ponad 180 szkołami zwanymi Makad. Było to nie tylko miejsce duchowego rozwoju, ale także miejsce, w którym naukowcy mogli studiować astronomię, matematykę i historię. Niestety, wszystko to zmieniło się przed XVII wiekiem. Marokańska dynastia sadyjska zdetronizowała władców miasta i zniszczyła wszystko, co stanęło na ich drodze. Szkoły zostały obrócone w ruinę, rękopisy zostały zniszczone, a wszystkie księgi zniknęły. Miasto nigdy nie powróciło do dawnej świetności. Co więcej, w 2012 roku Al-Kaida zaatakowała północne Mali i zniszczyła ostatnie relikty z czasów Timbuktu, jakie się tam ostały.
Starożytny warsztat garncarski. Archeolodzy podczas serii ostatnich misji archeologicznych odnaleźli w Aleksandrii, starożytnym egipskim mieście, całą masę ciekawych artefaktów. Jednym z nich był stary warsztat, w którym niegdyś produkowano amfory. Amfory to starożytne słoje, których używali wówczas wszyscy. Zarówno Egipcjanie, jak i Rzymianie wykorzystywali je do przewożenia takich rzeczy jak olej i zboże. Prawie wszystko, co musiało zostać przetransportowane, musiało zostać umieszczone w amforze, a następnie wysłane na statku przez morze. W tym warsztacie zbudowano wiele z amfor około 2000 lat temu. Jak się jednak okazuje, historia tego miejsca sięga też średniowiecza. Archeolodzy znaleźli piec wapienniczy z epoki bizantyjskiej, która rozpoczęła się około 1500 lat temu. Warsztat garncarski został też na pewnym etapie historii przekształcony w cmentarz. To szokujące odkrycie pokazuje, jak miejsca zmieniały swoje przeznaczenia na przestrzeni stuleci. Archeolodzy znaleźli tam nawet niewielką kolekcję starożytnych monet pochodzących z różnych epok. Jedna miała wybitą twarz Aleksandra Wielkiego, inna twarz Zeusa, a kolejna królowej Kleopatry. Odkrycia wskazują, że pracownicy w tym miejscu byli dobrze traktowani i prowadzili bogate życie. Ruiny wyspy Suakin. Ruiny wyspy Suakin to pozostałości po opuszczonym koralowym mieście. Przez 3000 lat to portowe miasto położone na skraju Morza Czerwonego w północnym Sudanie było strategicznie ważnym punktem. Zostało ono zbudowane przez wielkiego egipskiego faraona Ramzesa III w X wieku przed naszą erą. Wtedy port ten był używany wyłącznie do handlu i eksploracji. 1000 lat później to miejsce zostało przejęte przez wyznawców islamu. Jednak bez względu na to, jak miasto ewoluowało przez lata, pozostawało cały czas bogate i niezwykle istotne dla tego, kto je aktualnie kontrolował. Istnieje nawet stara legenda o królu, który rządził tym miastem, miał 360 żon i wspaniały pałac pełen skarbów. Fascynującą częścią Suakin było to, że znajdujące się tam budowle były zrobione z koralowca. W XIX wieku miejsce to stało się centrum handlu niewolnikami w Afryce Wschodniej. Po dość mrocznym okresie historii, gdy handel niewolnikami zanikł, port stał się niepotrzebny i został finalnie opuszczony w latach 20.
Skarb w Dolinie Królów. W Egipcie niedawno odkryto naprawdę wyjątkowy grobowiec. Jest on położony bardzo blisko słynnej Doliny Królów. Został on znaleziony w nekropolii Dra el Naga i skrywał cztery nieznane dotąd mumie. Co więcej, archeologom już udało się zidentyfikować spoczywającą tam osobę. Głównym lokatorem grobowca był niejaki Amenemhat, złotnik żyjący w XVIII dynastii. Miało to miejsce między 1550 a 1290 rokiem przed naszą erą. Zdaniem egiptologa Zahi Hawassa złotnik ten był niewątpliwie szlachcicem i musiał być niezwykle ceniony wśród władz. Ludzkie szczątki, przedmioty pogrzebowe czy biżuteria to tylko nieliczne przedmioty, jakie odkryto w jego grobowcu. Znaleziono tam również 150 posągów uszebti. Według legend posągi te po śmierci ich właściciela miały ożyć w zaświatach i służyć jako sługi zmarłego. Archeolodzy uważają również, że pod tymi grobowcami może być jeszcze więcej ukrytych trumien. Zahi Hawass twierdzi, że cały współczesny Egipt został zbudowany na szczątkach starożytnego Egiptu i że większość Starego Świata wciąż jest pochowana pod nowoczesnymi miastami. Dodał, że do dziś badacze odkryli zaledwie około 30% wszystkich egipskich zabytków. Jak widać, przed archeologami jest jeszcze dużo pracy. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!